Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, z kolejnym odcinkiem z Q and A, kolejne pytania. Dzięki wszystkim za poprzednie pytania w poprzednim odcinku, za kolejne. No i nie przedłużając, pierwsze pytanie, co dalej z północną częścią Skandynawii? Już co nieco o tych terenach, o tych, e, całej reszcie terenów, jakie pozostały, robiłem ostatnio film, także tam zapraszam. Natomiast, e, odpowiadając tutaj, no to jeśli chodzi o północną Skandynawię, plus jeszcze tą północną Finlandię, wydaje mi się, że jednak będzie to w formie dodatku lub dodatków, w zależności od tego, jak S C S Software będzie chciało podzielić te tereny. Co prawda od dwa tysiące osiemnastego roku, no i w dziewiętnastym w sumie też jakoś tak S C S Software mówiło, że pewnie te tereny będą w ramach darmowej rozbudowy czy coś w tym stylu, ale jednak patrząc na to z dzisiejszej perspektywy, jakim te rozbudowy, przebudowy idą, plus fakt, że przez ten ostatni czas ciężko było wydać te mapy z E T S-a, bo Iberia opóźnienie, Serce Rosji wstrzymanie, mm, zachodnie Bałkany są dopiero w produkcji, jeszcze trochę minie czasu, zanim to zrobią. No i fakt, że tych terenów jest coraz mniej, no to sądzę, że te dalsze tereny Skandynawii i Finlandii raczej zostaną wydane no, w formie dodatku lub dodatków, bo to też dodatkowe przedłużenie no, życia gry, jeśli chodzi o taką formę wsparcia tej gry, plus dodatkowe zarobienie przez S C S Software. No poza tym nie widzę po prostu tego, żeby tyle tych terenów zostało za darmo rozbudowanych. Nie widzę tego po prostu. Natomiast kiedy to będzie, no to ciężko powiedzieć, bo nie wiadomo do końca, jakie S C S Software ma dalsze plany. Może być to kandydat na przykład na kolejny dodatek po zachodnich Bałkanach, ale też może pojawić się znacznie później, bo mogą na przykład planować sobie coś innego, ale jednak tak ostatecznie uważam, że będą tutaj no, z tych terenów raczej dodatki lub dodatek, przynajmniej jeden. Czy używam TrackIra, czy jakiegoś moda na kamerę? Jak można zobaczyć po gameplayach, to nie, używam co najwyżej opcji no, skręcania kamerą w stronę tam, gdzie skręcam kierownicą, ewentualnie po prostu skierowanie no, głowy w kierunku, no, jak sobie tam przypiszę klawisz, tam w prawo czy w lewo, ale nie używam teraz żadnej z takich rzeczy. Kiedyś używałem Free Tracka, czyli takiej bardziej tańszej wersji TrackIra, z tym, że miałem wersję z wykrywaniem twarzy i to nawet fajnie działało, o ile jest to dosyć blisko twarzy, plus masz dobre oświetlenie, także jeśli ktoś się zastanawia nad czymś takim, to polecam przede wszystkim ogarnąć sobie miejsce z dobrym oświetleniem, bo ja w chwili obecnej mam niestety w złym położeniu to miejsce, plus daleko siedzę, no i tak sobie mi to wykrywało, z czasem nie chciało mi się już tego ogarniać, więc przestałem tego używać. Poza tym teraz mam taki monitor, że ciężko mi na nim zamontować tą kamerkę, więc ciężko tego się używa. Kiedyś zastanawiałem się nad TrackIrem, ale na razie jest to taka opcjonalna rzecz, bo w chwili obecnej mam ważniejsze rzeczy na głowie, ważniejsze wydatki, ale w chwili obecnej nie używam. Jak myślisz, czy S C S Software po wydaniu dodatku Zachodnie Bałkany i ewentualnej przeróbce Szwajcarii, takie chodziły słuchy, będzie chciał zrobić rework Polski, Czech i Słowacji? Jeśli chodzi o Szwajcarię, to samo uważam, że pewnie będzie następna, choć z drugiej strony S C S Software teraz wyjechało nagle z tymi przebudowanymi niemieckimi miastami, konkretnie teraz zaczęło od Hanoweru, No z drugiej strony, no w sumie fajnie, że za to się wezmą, bo o ile przebudowane Niemcy no fajnie wyglądały, tak te miasta odstawały, więc warto je przebudować. Zastanawiam się, jaki oni mają teraz plan, czy te miasta powiedzmy będą co aktualizację, ale taka większa aktualizacja państwa będzie co jakiś czas. No to mnie zastanawia. Jednak jeśli chodzi o dalsze tereny, no to myślę, że oni nadal będą trzymać się tej głównej podstawki. Co prawda zachodnie tereny Polski i większa część Czech jest w podstawce. Tak, myślę, że oni przede wszystkim będą teraz trzymać się tego zachodu, więc pewnie teraz będzie Szwajcaria, potem mogą zabrać się na przykład za Wielką Brytanię, ewentualnie Benelux. Sądzę, że będą na początku właśnie trzymać się tego zachodu, a potem pewnie wezmą się za wschód, za Going East i inne tereny. Choć z drugiej strony, wracając tutaj ponownie do tej Skandynawii, nie zdziwiłbym się, jeśli oni potem nagle by zrobili przerwę i wzięliby się za lekką przeróbkę, poprawienie, odświeżenie terenów też południowych terenów Skandynawii, czyli tego, co mamy tutaj, żeby potem lepiej to wyglądało, jakby mieli tutaj dodawać północną część Skandynawii. Też tak może być. Rozumiem przesłanie, no na Polskę raczej i tak sobie pewnie jeszcze poczekamy. No jakoś im się z tym nie śpieszy. Najwidoczniej mają ważniejsze sprawy, ale nie jest to też dziwne, bo podstawka ma przede wszystkim pierwszeństwo, a taka Wielka Brytania, no jednak no, powinna być przerobiona kompletnie, nawet w pierwszej kolejności. Czy używałeś kiedyś edytora map w E T S-ie, A T S-ie? Jeżeli tak, to jakie były wrażenia? Nie używałem tego często, nie robiłem przynajmniej map, ale kiedyś sobie wszedłem do niego, żeby zobaczyć sobie, jakie tam są obiekty, miejsca, jakieś propy i tak dalej. No, jeśli chodzi o moje wrażenia, to nie są najlepsze, bo z jednej strony uruchamia się to tak, no, specyficznie dosyć, no ale gorsze przeżycie jest z tego względu, że ledwo kiedyś wszedłem do tego programu, no i po chwili potrafiło mnie wyrzucić bez powodu, co chyba jest normalką. Jednak z drugiej strony nie lubię, jak mnie programy wyrzucają od tak bez powodu, więc no nie podoba mi się to zbytnio. Czy do serii starszych odsłon gier z S C S będzie też eighteen Wheels of Steel Convoy? Planuję nagrać filmy ze wszystkich starszych gier od S C S Software, z tym, że z eighteen Wheels of Steel chyba zrobię sobie chwilowo przerwę i będę za jakiś czas chciał skupić się na innych produkcjach, może powrót do E T S jeden jeszcze. Convoy na pewno też się pojawi, nie wiem kiedy jeszcze. Czy kiedykolwiek chciałeś lub jeździłeś samochodami w E T S-ie, A T S-ie? Jeżeli tak, to jakie były twoje przeżycia? Pamiętam, że dawno temu jeździłem kiedyś z Skodą i na Truck S M P i też normalnie w grze z modyfikacją. No i jeździło mi się koszmarnie, naprawdę źle się tym jeździło. Nie podoba mi się ta jazda tymi samochodami, chyba że coś teraz się zmieniło, bo tak jak mówię, kiedyś grałem dawno temu, bardzo dawno temu, już nie pamiętam kiedy dokładnie to było, ale pamiętam, że było to tragiczne naprawdę. Za szybko to się rozpędza, utrzymać się tym nie da po prostu na drodze.
Według mnie tragedia, chociaż nie wiem, czy tak jest tylko z tym autem, czy może ze wszystkimi, jednak ta jazda tymi samochodami mi się po prostu nie podoba. Nie jest to dobrze dostosowane, ale nie jest to dziwne, ponieważ jest to gra o ciężarówkach, a nie o samochodach. Mówię tutaj oczywiście o samochodach osobowych, natomiast nie wiem, jak to będzie na przykład z tymi trochę większymi, typu dostawczaki, busy, tego jeszcze nie próbowałem. Czy według Ciebie S C S nie zrobi Grecji w dodatku Zachodnie Bałkany, ponieważ chce dodać Grecję jako kolejny dodatek, na przykład z Cyprem? W poprzednim właśnie tym filmie, gdzie było o tych terenach, mówiłem, że Grecja prawdopodobnie wyjdzie z Cyprem i z Turcją, choć z drugiej strony może być też tak, że po prostu tej Grecji w chwili obecnej nie ma w zachodnich Bałkanach, bo oni chcą po prostu zrobić szybko tą mapę, wydać na przykład jeszcze w tym roku lub na początku następnego roku, a potem mają na przykład plan, żeby tą Grecję dodać do tych zachodnich Bałkanów w ramach darmowego rozszerzenia. Może też tak być, ale z drugiej strony, skoro już tak dzielą, no to chyba lepiej by było zrobić tą Grecję na przykład właśnie z tym Cyprem, no i ewentualnie według mnie jeszcze dodać te zachodnie tereny Turcji. Według mnie w chwili obecnej, jeśli nie byłoby tej Grecji w zachodnich Bałkanach i nie będzie w ogóle, no to według mnie takie połączenie tych terenów, Grecja, Cypr, no i część Turcji, to jest według mnie najlepsze rozwiązanie. No a jeśli kogoś boli to, że jak to tak dodawać azjatyckie kraje, azjatyckie tereny do Euro Truck Simulator, Euro, Europa, jak to tak, europejska symulacja i w ogóle europejskie kraje, no to jak tutaj Azję dodać? No tak samo jak na przykład dodać autobusy, bo plan był też taki, żeby w formie dodatku dodać autobusy. No pamiętacie Euro Coach Simulator? No to jak autobusy do gry o ciężarówkach? No to jak to? Nawet w formie dodatku, no to przecież tutaj tak samo z Azją, no tu dodatek, tu dodatek, coś opcjonalnego, nie widzę problemu. A jeśli czepiamy już się pełnej nazwy, no to mnie zastanawia, gdzie w tej grze jest symulacja, skoro nazwa to jest symulator europejskiej ciężarówki, no to gdzie ta symulacja? Bo ja do tej pory w tej grze nie znalazłem ani jednej rzeczy, jeśli chodzi o symulację. Ani jednej. Także jeśli kogoś naprawdę to boli, to Azja, no to niech się naprawdę zastanowi nad tymi innymi rzeczami, typu pomysł z autobusami, czy symulacja, której nie ma do tej pory. A wracając jeszcze raz do pytania, sądzę, że pewnie ta Grecja pojawi się właśnie z tymi innymi państwami, Cyprem, Turcją. Chyba że będą chcieli to da- za darmo potem dodać do zachodnich Bałkan, też jest taka opcja. No, zobaczymy, co oni tam kombinują. Czy grasz, grałeś w Forza Horizon pięć? Jeżeli tak, to jakie były twoje przeżycia? Chwilę pograłem, jak miałem tą subskrypcję Xbox Game Pass i nawet na początku fajnie się grało, przyjemna gierka, chociaż nie dla mnie. Ja nie lubię w sumie takich otwartych terenów, no i jazdę na padzie, wolę bardziej kierownicę i ewentualnie ściganie się po torach, więc ta gra dosyć szybko mi się znudziła i nawet przed końcem subskrypcji no przestałem w nią grać. Choć tak jak mówię, bardzo fajna gierka, przyjemna, także jeśli ktoś się zastanawia, polecam, bo dosyć fajna, sympatyczna rozgrywka, natomiast no nie dla mnie po prostu, wolę inne klimaty. Jakie masz plany, jeśli chodzi o dalszy rozwój kanału? Na chwilę obecną raczej będę robić to samo co do tej pory, czyli informacje, czasem gameplaye, czasem filmy tematyczne, a jak się uda, no to może od października, września będą już streamy lub przynajmniej Będę starał się, żeby one były, czy coś w tym stylu. Nie będę na razie tego obiecywał, ale wszystko na razie idzie w dobrym kierunku, jednak nie wszystko jest na razie pewne. No a kiedy będą streamy, no to raczej wtedy z formy tych filmów zmieni się na streamy i będą na przykład streamy z informacjami, z gameplayami, może też jeszcze coś innego. No i jeśli chodzi o drugą kwestię związaną z kanałem, czyli no gry, no to zastanawiam się, czy na przykład rozdzielić te gry typu właśnie, wiecie, Motorsport, czyli F jeden, Assetto Corsa i tak dalej, na inny kanał. Z jednej strony byłoby to dobre, poza tym mógłbym tam jeszcze robić swój content jakiś w ogóle o F jeden, ale z drugiej strony mój obecny główny kanał jest dosyć za mały, żeby to na chwilę obecną dzielić, także bardzo się zastanawiam. No nawet jakbym miał dzielić, no to raczej nie w chwili obecnej. Może za jakiś czas, może od tych streamów, no to się zobaczy, ale na chwilę obecną raczej nie będzie większych zmian czy większych e, takich nowości, raczej będę trzymał się na razie tego, co mam w chwili obecnej. Jaki wpływ twoim zdaniem miał upadek Cesarstwa Rzymskiego na rozwój firmy S C S Software? No wydaje mi się, że bardzo duży, ponieważ ten upadek jednak doprowadził do no, dużego rozwoju, rozpoczęcia tych państw w Europie, do tych różnych też wydarzeń, do rozwoju też całego społeczeństwa w Europie. No przecież po jakimś czasie tam Czechy też powstały, więc no na pewno miało to duży wpływ. Ciężko by było sobie wyobrazić dzisiaj takie, nie wiem, S C S Software, Czechy, jakby to cesarstwo nadal by istniało. Pytanie, czy oni by tam nadal prowadzili jakieś ekspansje, czy Czechy byłyby w granicach, czy nie. No bardzo jest to zastanawiające, więc pewnie duży miał tutaj wpływ na to i na całą historię, ale z drugiej strony myślę, że nie aż tak duży jak na przykład jedna decyzja jednego człowieka, czyli o Pawle, no szefie S C S Software, który pewnego dnia po prostu postanowił, a zrobię sobie grę o ciężarówkach, no i wyszła mu i tak robił kolejne gry, aż do pewnego momentu, kiedy stworzył Euro Truck Simulator dwa, no i na tym S C S najbardziej się rozrosło, więc myślę, że o ile ten upadek był dosyć ważny dla wszystkich, tak ta jedna decyzja Pawła no była najważniejsza, no i kto wie, może w dziejach historii nawet była ważniejsza <laughs> jeszcze. Nie no, żarty sobie robię, ciekawe pytanie. Czy uważasz, że wydanie dodatku Montana podczas wakacji będzie miało wpływ na zorzę polarną? Wydaje mi się, że nie, zważywszy na to, że jeśli chodzi o wydawanie tych ostatnich stanów do A T S-a, jest coraz takie bardziej nudniejsze i szczerze powiedziawszy taki mniejszy hype przy tym jest. Nawet gracze w większości tak mniej się tym już interesują, z tego co zauważyłem. Także nie, raczej nic tutaj nie wpłynie takiego. Może jakby wychodził Texas, to może jeszcze coś tam by się stało. Ale i tak to nie ma się nijak do tego, jak na przykład wyszedłby jakiś dodatek do E T S-a, zwłaszcza mapowy, to wtedy myślę, że taka zorza potrafiłaby odpieprzać cuda na kiju, bo tutaj hype byłby na pewno znacznie, znacznie większy, więc w przypadku Montany myślę, że nie, ale jakby na przykład teraz coś do E T S-a wyszło, oj, to byśmy pewnie tutaj nawet ją widzieli. Jeśli macie więcej tego typu pytań, to zadawajcie. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle.
Pamiętajcie, żeby zadawać pytania w komentarzach lub na serwerze Discord. Im więcej, tym lepiej. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.